Cześć! Z tej strony Maciej Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Was na swoim kanale i zapraszam na atlas ćwiczeń z wykorzystaniem taśmy gumy mini band. Dzisiaj wykorzystamy ją do ćwiczenia, które nazywa się Glute Bridge. Jego wariacją będzie ćwiczenie o nazwie Hip Thruster. No to zaczynamy. Zakładamy gumę powyżej kolan, rozciągamy ją. Ręce kładziemy wzdłuż ciała, troszeczkę pod kątem. Opieramy się na ziemi. Wznosimy biodra do góry, maksymalnie spinając pośladki. Sekundkę zachowujemy napięcie i opuszczamy biodra. Poślad i opuszczam. Nogami pracuję na zewnątrz, chcąc rozciągnąć gumę. Hop. Pośladki spięte. Opuszczam. Napinam poślad. Hop. Hop. Napinam pośladek. Opuszczam. Jest to glute bridge. Wariacją tego ćwiczenia jest zwiększenie zakresu ruchu i położenie naszych łopatek na podwyższeniu. Ja użyję poduchy do zrzucania ciężarów. Kładę łopatki wygodnie, napinam taśmę i wznoszę maksymalnie pośladki. Kluczem jest tutaj tak zwany lockout, czyli dopięcie pośladka w górnej fazie ruchu. Maksymalnie spinam pośladek. Hop. Jest to hip thruster. To ćwiczenie możemy wykonywać na czas lub na ilość powtórzeń. Dziękuję za uwagę.